Dzień dobry, Tomasz Bitner, C I O Net. Dzisiaj razem z Danielem Spicą.
Dzień dobry.
Daniel Spica, Spica Solutions. Daniel pomagał nam w przygotowaniu raportu Tech Radar Security i dziś spotykamy się właśnie, żeby podsumować ten raport, przypomnieć o pewnych wątkach, które w tym raporcie poruszyliśmy i zachęcić go, Was także do jego pobrania. Link widać w tej chwili na ekranie. Będzie można go znaleźć także w naszych mediach społecznościowych razem z tym filmem. Daniel, chciałem zacząć od tego, bezpieczeństwo jest taką dziedziną, gdzie obrona jest zawsze przynajmniej o krok do tyłu za atakującymi. To wszystko jest takie bardzo reaktywne. Nie wiemy, skąd i jak nastąpi atak. Budujemy na przykład linię obrony przed ransomwarem, dlatego że to jest po prostu częste zagrożenie. Trzeba takie rzeczy robić po prostu, żeby budować odporność. Chciałem cię spytać, czy możemy przewidzieć realne ryzyko, przygotować się na rzeczywiste zagrożenie i wyprzedzić atak?
Ja myślę, że myślę, że trochę jest tak, że świat się zmienia i, i świat bezpieczeństwa też się zmienia w sensie narzędziowym. Na szczęście coraz więcej narzędzi w zakresie bezpieczeństwa jest aktywnych, nie reaktywnych, nie pasywnych, tak. I mm, to cała, cała koncepcja Deception Platform, która jest jedną z takich, z takich, jednym z takich pomysłów, żeby powiedzmy wyprzedzić ruchy przeciwnika. Trochę jak się teraz zastanawiałem nad twoim pytaniem, jak, jak, jak mówiłeś, zastanawiałem się nad tym, że ja bym to porównał chyba do takiego działania, które alianci w czterdziestym czwartym roku podjęli, żeby zmylić Niemców co do miejsca, w którym będą lądować po, w, Euro, w Europie. I to jest trochę taki koncept właśnie, żeby stworzyć platformę, która, znaczy korzystać z platformy, która, do której, że tak powiem, zwabieni nasi naziści, Niemcy, przyjdą i będą tam wojować, myśląc, że wojują z prawdziwym przeciwnikiem. A my w tym czasie dowiemy się, jakie są ich dywizje.
To poczekaj, poczekaj, wyjaśnijmy to chwilę, bo e, tak, będę chciał, żebyś jakoś spróbował przetłumaczyć to pojęcie Deception Platform, bo trochę brzmi to jak e, jakiś honeypot, więc uporządkujmy, o czym teraz mówimy.
A, tak, to jest, to jest dosyć typowe, dosyć typowe zagadnienie, że Deception Platform jest mylone z honeypotem i to jest z jednej strony, to jest jak z kotem Schrödingera, to jest prawda i nieprawda, to znaczy to jest tak, Deception Platform to jest oczywiście e, To jest idea, która wywodzi się z honeypotów, natomiast różni się od nich zasadniczo. Dlaczego? Dlatego, że honeypot to jest wystawienie, to oznacza wystawienie podatnego urządzenia, komputera, telefonu gdzieś w sieć i obserwowanie, kto na nim co robi z nieproszonych gości i, i właściwie oczekiwaniem, że coś się tam wydarzy, tak? Deception Platform to jest inteligentna platforma, która w sposób w trybie online angażuje napastnika, podsuwając mu zasoby, fałszywe zasoby, których on poszukuje, odpowiadając mu na konkretne metody ataku, które on stosuje. I ta sama platforma w trybie online dostarcza informacji operatorowi, jakie są wektory ataku, jakie są metody, jakie są techniki ataku, jakie podatności są wykorzystywane w tej fałszywej platformie naszej, żeby można było to od razu weryfikować w platformie produkcyjnej rzeczywistej danego, danego podmiotu. I co jeszcze jest ważne, to dobrze skonstruowana platforma Deception od razu mapuje wektor ataku na frameworki pozwalające, na przykład MITRE, pozwalające jakby ocenić i zweryfikować, kto do nas przyszedł, czy te, tego typu już atak się gdzieś odbył, jaka grupa przestępcza się charakteryzuje takim atakiem, czy to są jakieś obce wywiady, czy to są normalne grupy przestępcze, cyberprzestępcze, to wszystko dzieje się w trybie online. I to jest ogromna różnica w stosunku do honeypota.
Okej, słuchaj, jak buduje się taką platformę? Bo brzmi to jednak dość skomplikowanie w tym sensie, że w, wydaje się, że to wymaga wielkich zachodów, tak? Bo to nie jest rzecz tak ograniczona jak honeypot, właśnie wystawione urządzenie, tylko jak mówisz, cała platforma odwzorowująca jakieś środowisko. Czy to jest rzecz gotowa, czy trzeba ją po prostu od podstaw zaprogramować? Jak, jak to się robi?
To jest tak, we współpracy z klientem oczywiście planujemy całą kampanię taką zwodzącą i planujemy, co będzie przedmiotem potencjalnie, który, który zwabi na, naszych, naszych przestępców i to jest jakby jedna część pracy, którą trzeba wykonać. No i załóżmy Black Friday, nowa jakaś linia produktowa, nowy brand, który otwieramy, to są te, to są te um, elementy, że tak powiem, informacji, na których możemy bazować i budować tak zwane breadcrumbs i zaplanować całą kampanię, która przy, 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 przyciągnie do nas, znaczy na, przekieruje, ten, o może tak, nie przyciągnie, tylko przekieruje to złe zainteresowanie systemów produkcyjnych na tę platformę Deception, na tę platformę zwodzącą, jak my to przetłumaczyliśmy. I teraz jak zbudować tę platformę zwodzącą? Oczywiście ona musi w miarę możliwości odpowiadać temu, czego, czego atakujący się spodziewa w systemie produkcyjnym, ale poziom złożoności tego, poziom złożoności tej wirtualnej, że tak powiem, fałszywej architektury jest stosunkowo nieduży. Z reguły buduje się dwie pierwsze warstwy, dwie pierwsze warstwy tego, te, tej infrastruktury, dlatego żeby wciągnąć, wciągnąć tego hakera, tego przestępcę, zobaczyć, jak on przechodzi przez kolejne warstwy, zobaczyć, jakich narzędzi korzysta i natychmiast to zastosować do informacji w systemach produkcyjnych. Ja troszeczkę się nad tym, Tomek, zastanawiałem i my trochę to żenimy z takim ruchem, który jest jakby idzie równolegle do całego świata bezpieczeństwa, o czym też doskonale wiesz. Dzisiaj w tym takim przyspieszającym cyberświecie klienci przestają budować platformę, znaczy swoje, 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 swoją infrastrukturę, przestają ją budować rękoma administratorów manualną pracą. Zaczynają ją je budować automat, automatycznymi rozwiązaniami, takimi open source'owymi, na przykład jak Jenkins, ale też takimi e, komercyjnymi jak na przykład CloudBees, czy, e, tak? I teraz zwróćmy uwagę na jedną rzecz. My coraz częściej mamy narzędzia automatyczne do zbudowania środowiska przypominającego środowisko produkcyjne, bo budujemy na przykład środowiska nieprodukcyjne do testów, dla deweloperów i tak dalej, i tak dalej. My te mechanizmy z reguły już mamy. I tych mechanizmów na dzień dobry szukałbym, gdy, jeśli oczywiście są w organizacji, żeby zbudować kawałek infrastruktury przypominający tę infrastrukturę rzeczywistą.
Jasne, jasne. Daniel, słuchaj, jakie powinny być na końcu efekty, uzyski z działania takiej platformy, czyli jaką wiedzę ona może przynieść?
Przede wszystkim e, przynosi wiedzę ukierunkowaną na nas, bo zwykłe threat intelligence, takie typowe, jest, jest pasywne. Zbieramy informacje z, z różnych źródeł na nasz temat, na, na temat taki, jak nasze zasoby zostały zaatakowane, czy gdzieś się znajdują kopie tych naszych danych w świecie poza naszą, poza naszą kontrolą i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo szeroki obraz z ogromną ilością informacji, którą trzeba analizować. Tutaj mamy bardzo dużo false pozytywów, to jest ogromna ilość zasobów, które trzeba, trzeba mieć, żeby to, o, te, o, to, o tym myśleć. Oczywiście są jakieś platformy optymalizujące to, tym niemniej ten obraz jest bardzo szeroki. To, co daje Deception Platform i co daje, jaki daje uzysk, to dostarcza informacje dwie, moim zdaniem. Dostarcza precyzyjną informację, jak wygląda atak na nas. Nie na firmę obok, Nie na jakąś platformę rządową, nie na platformę naszej konkurencji, tylko na nas. Jak dokładnie to jest wykorzystywane i jakie podatności są atakowane. To jest jedna rzecz. To można wprost przełożyć od razu, sprawdzić, czy w realnym systemie produkcyjnym my mamy te elementy dobrze zabezpieczone. A druga rzecz, która jest kluczowa, ja nawet nie wiem, czy nie bardziej, to jest to, że wiemy, możemy się dowiedzieć, po co oni przychodzą. Bo to, co nam się wydaje. Zwróć uwagę, Tomek, że normalnie praca bezpiecznika dzisiaj wygląda tak, że on musi zaprojektować to, co mu się wydaje, po co przyjdą przestępcy. Musi to antycypować i pod to zbudować na...
Od tego zaczęliśmy w gruncie rzeczy, że musi zgadywać.
Tak, musi zgadywać, a tutaj już nie zgaduje. I są bardzo dobre przykłady, zresztą one chyba są w tym raporcie zawarte, z, na przykład fabryki samochodów, która, którą zaatakowano i wbrew temu, co sądzono, atakujący nie przyszli po plany nowych aut, żeby je przekazać konkurencji, tylko przyszli po pełen, pełen plan, jak skonstruowana jest fabryka, jak skonstruowana jest linia produkcyjna. Z ciekawszych, z ciekawych rzeczy, które jakby kompletnie można by o nich nie myśleć jako groźnych, to jest na przykład atak na uniwersytet w jednym z zachodnich krajów. Po co można zaatakować taki uniwersytet? Po co kogokolwiek interesuje baza studentów? A ona akurat interesowała jeden z wywiadów wrogich, żeby pozyskać listę studentów, z których potem będziemy pozyskiwali szpiegów. Dowiemy się o nich tych rzeczy, które uży-, użyjemy do tego, żeby ich potem zachęcić do pracy z obcym wywiadem, tak? Więc to, to jest zaskakujące.
Daniel, powiedzmy chwilę o tym,
Tak?
powiedzmy chwilę o tym, czym takie narzędzie różni się od innych. To znaczy chciałem cię spytać o to, czy, yy, czy na ile to jest rzecz odrębna i różniąca się od innych rozwiązań, także rozwiązań aktywnych, o których wspomniałeś na początku, czyli czy Deception Platform może wskazać zagrożenia zupełnie niewidoczne dla innych rozwiązań?
No ja myślę, że tak, dlatego że, że ja <clears throat> cenię sobie inteligencję, że tak powiem, otaczającego mnie świata i otaczających mnie ludzi, tym bardziej cenię inteligencję przestępców, którzy próbują złamać moje, moje zasoby, prze-, znaczy zdobyć moje zasoby, przejść przez moje mury obronne. I dobrze jest być, nie być Stalinem i nie wątpić w to, że Hitler może do nas dotrzeć, tak? <laughs> To jest dokładnie ta, to jest dokładnie ta, ta filozofia. I Wiesz, ja powiem szczerze, myślę, że wielu ekspertów dobrze o sobie myśli. Ja też o sobie dobrze myślę w kontekście kompetencji, natomiast daleki jestem od tego, żeby być wszechwiedzący. I to jest, to minimalizuje tę różnicę.
Wiesz co, o kompetencje jeszcze będę chciał cię spytać, bo kompetencje to, to na pewno szalenie ważna rzecz za chwilę, ale wiesz co, zanim, to dużym problemem też dzisiaj w bezpieczeństwie jest sam czas, który upływa do, do wykrycia ataku. W dwa tysiące dwudziestym roku szacowało się, to było średnio nawet siedem osiem miesięcy. Potem z kolei czas powstrzymania tego ataku, doprowadzenia do stanu sprzed ataku, zwykle kolejne dwa trzy miesiące. Czy Deception Platform może w jakiś sposób skrócić to, te opóźnienia?
Ja bym powiedział tak. No, matematycznie bym powiedział w taki sposób, że gdy pracujemy w normalnej, w normalnej osi czasu, w normalnym narzędziu, jak tu masz, że tak powiem, oś czasu, tu masz atak, to twój czas nieubłaganie biegnie do momentu, w którym znajdziesz, zorientujesz się, że zostałeś zaatakowany, potem znajdziesz rozwiązanie. Jak stosujesz platformę Deception, to lądujesz przed tym zerem. Kupujesz sobie czas i kupujesz sobie możliwość weryfikacji, czy to, co ten harcownik wyprawia w tym fałszywym środowisku, jest naprawdę niebezpieczne dla ciebie. A ponieważ my akurat jak budujemy te fałszywe platformy, stosujemy, mówimy tak, drogi kliencie, ta plat-, to, co ten napastnik zobaczy, musi być tym, czego on się tam spodziewa. To na przykład bierzemy obrazy wirtualne z serwerów, które tenże klient używa do budowy swoich serwerów w, w normalnej produkcji. Czyli mówiąc krótko, to co tam znajdziemy, te dziury, które tam znajdziemy, są tymi dziurami, których się możemy spodziewać w produkcji, w systemie naszej, w zonie naszej produkcyjnej. I tak naprawdę my znacząco wyprzedzamy czas w tym momencie. To jest jedna rzecz. I jeszcze trzeba pamiętać drugą rzecz, że dobra platforma Deception dostarcza informacji w czasie online, w czasie rzeczywistym. Czyli mówiąc wprost, ta, to co się dzieje yy, i analiza tego, co się dzieje, jest właściwie błyskawiczna. I my nie zostawiamy przestrzeni na, na to, między zorientowaniem się, co dzieje się w tym środowisku, na długie analizy i myślenie, co zrobić w systemie produkcyjnym. To widać od ręki. Jeśli platforma jest dobra, to tą informację masz od ręki.
Mhm. Słuchaj, czy stosowanie Deception Platform może wpłynąć, albo inaczej, czy stosując Deception Platform można wpływać na zachowanie atakujących?
No to jest ciekawe pytanie, to znaczy zastanawiam się, czy masz na myśli to, czy możemy wpłynąć na ich zachowanie potem w realnym ataku produkcyjnym, no bo oni właściwie, on, dla nich jesteśmy w realnym środowisku, tak? Oni cały czas to widzą, nie? Tak, my możemy w tejże platformie tak ją, że tak powiem, przygotować, że ona przeprowadzi tego, tak odpowie, że tenże atakujący zachowa się w sposób, który byśmy chcieli, tak? Na przykład po to, żeby pozyskać informacje, dokładnie informacje, jakie jeszcze inne narzędzia on stosuje do szukania podatności lub pozyskać informację, czego on tak naprawdę szuka i my możemy tym sterować. I tym steruje de facto, możemy tym sterować ręcznie, bądź tym steruje machine learning. Platforma, która jakby taka, powiedziałbym, semi-inteligentna, która jest przez nas uczona różnych wzorców i w ten sposób odpowiada. Także odpowiedź jest tak, my możemy to, że tak powiem, trochę wysterować po to, żeby pogłębić naszą wiedzę o, o tym, jak ten atak się odbywa.
No i Daniel, na koniec to, to obiecana kwestia kompetencji, bo to jest dzisiaj chyba największy problem w bezpieczeństwie. Chyba nawet nie tyle problem wiedzy, co problem braku ludzi. I no, przez to powstaje takie znane zagadnienie za krótkiej kołdry. Jak słucham o Deception Platform, to okej, koncepcja jest ciekawa, natomiast wydaje się, że wymaga bardzo dużo po pierwsze wiedzy, której może nie być, po drugie czasu. Ty sam trochę działasz w ten sposób, że musisz zawsze szybko zdobywać kompetencje, bo wprowadzasz na rynek dużo nowych technologii, wynajdujesz je na świecie, takie nowe rozwiązania wprowadzasz na nasz rynek, więc nie wiem, jak ty sobie z tym radzisz, jak zdobywać te kompetencje, które są tutaj potrzebne?
Trochę to jest, znaczy to jest, to jest trochę tak. sto procent racji w tym, że na rynku brakuje zasobów ludzi, którzy mają odpowiednie kompetencje i oni są coraz drożsi. Tak jak inflacja idzie w górze, to ich, to ich wynagrodzenie też idzie, idzie, idzie w górę. I to jest niewątpliwie jedno ryzyko, znaczy jeden problem, z którym się mierzymy. I to, czego my szukamy jako firma, to szukamy rozwiązań, które są szybko wdrażalne i dużo informacji dostarczają w sposób automatyczny i dostarczają informacji jak najbardziej precyzyjnych. I teraz tak, pewnym zagadnieniem, które jest nowe, to jest oczywiście jak zaprojektować całą tą, tę kampanię, która przyprowadzi hakerów do tego środowiska konkretnie. I to jest pewna umiejętność, którą się trzeba nauczyć, natomiast nie jest rocket science i my na dzień dobry robimy to razem z dostawcą platformy, dlatego że oni to po prostu na bieżąco trenują w całym, we wszystkich zakątkach świata i wiedzą, jak to zrobić odpo- odpowiednio i co działa, co nie działa. No, i to jest rzecz, którą jakby możemy dostać naturalnie w pakiecie, natomiast do samej, do samego setupu platformy ona nie jest skomplikowana i tak jak powiedziałem na początku, my możemy wykorzystać bardzo dużo zasobów, które i tak są u nas już wypracowane, to znaczy są te obrazy, są te wirtualki, to się stosunkowo szybko stawia. Taką platformę pod konkretną kampanię można postawić w ciągu tygodnia, dwóch, i ona tam jest. A analiza tego, zwróć uwagę, Tomek, że jeśli już tą platformę postawisz, to kupujesz sobie, odsuwasz od siebie analizę wszystkich rzeczy, które ciebie nie dotyczą, które są, które się zdarzają w threat intelligence. Tu nie ma false positive. Tu jak już ktoś przyszedł i przeszedł, przełamał pierwsze bariery, to my wiemy, że on przyszedł do ciebie, on ma konkretny cel i jest na tyle dobry, że przeszedł przez pierwsze zabezpieczenia, czyli to nie jest licealista, który sobie sprawdza, czy ma dobre skille i może się zmierzyć z światem rzeczywistym, tak? I to jest coś, co oszczędza, tak naprawdę oszczędza to, na co ty wydajesz pieniądze, bo jeśli ty masz zespół trzydziestu bezpieczników, oni kosztują powiedzmy kilka tysięcy euro każdy i marnują swój czas na to, żeby analizować false positive, to to nie jest najlepsze wydanie, najlepsze wydanie pieniędzy na świecie. Tutaj znacząco przesuwamy ten, nie mamy traconych pieniędzy w tym rozwiązaniu. Nie tracimy czasu, ani nie tracimy, nie tracimy, nie generujemy niepotrzebnego kosztu. To jest moim zdaniem to, co jest, to, co warto rozważyć. A wdrożenie tej platformy to nie jest wyprawa na księżyc. Zresztą my się kierujemy jako firma taką filozofią, że rozwiązania, które dostarczamy, muszą być szybko wdrażalne i szybko przynosić efekt dla klienta końcowego, bo ja nie mam czasu na to, żeby wdrażać system dwa lata. Nie chcę tego robić. Uważam, że nasi klienci w bieżących czasach nie mają też na to czasu.
Daniel, dzięki. To bardzo ciekawa rozmowa, bardzo ciekawy koncept. No w zasadzie nie koncept, bo działające i wypróbowane przez kilka ostatnich lat rozwiązanie. Gartner coraz większą uwagę przykłada do całego tego typu, bym powiedział, rozwiązań aplikacji zwodzących, jak ty je nazywasz. Chyba chcesz coś powiedzieć.
No, no tak, wiesz, no Gartner pokazał, że dzisiaj te rozwiązania są tuż przed hypem swoim. Co więcej, jak wiemy, utworzył nawet specjalny zespół analityczny zajmujący się dokładnie tym, Deception Platform, E, I tak akurat mamy szczęście, że człowiek, z którym my blisko współpracujemy, który tworzył między innymi takie platformy, no dzisiaj jest czołowym analitykiem Gartnera w tym obszarze, więc my to, co jakby tutaj Ci opowiadam, to jest to, co dzisiaj e, świat takich ekspertów w zakresie bezpieczeństwa naprawdę myśli, globalnie myśli o tym w ten sposób. Tak.
No więc wspólnie z Danielem zachęcamy, żeby w pierwszym kroku przynajmniej zainteresować się platformami zwodzącymi. Najprościej zrobić to sięgając do naszego raportu Tech Radar Security. Link do niego widzicie w tej chwili na ekranie. Można go znaleźć także w naszych mediach społecznościowych razem z tym filmem. Daniel, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę i za udział w całym przygotowaniu raportu.
Dziękuję również. Dziękuję, przyjemność po mojej stronie.
Mam nadzieję do zobaczenia przy kolejnych tego typu okazjach. Dziękuję bardzo za dziś.
W nowych pomysłach. <laughs> Do zobaczenia, dziękuję.
Tomasz Bitner, C I O Net. Miłego dnia.
Daniel Spica.